Pół kroku stąd marzenia są.
Cześć, tutaj Ania. Jak wiecie, jestem w trakcie zapraszania gości specjalnych do Dzikiego Ucha. Dlatego jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, zachęcam Was do tego. Im większa jest liczba subskrypcji, tym łatwiej jest mi ich zapraszać. A jeżeli dzisiejszy odcinek Wam się spodoba, zostawcie koniecznie łapkę w górę i nie zapomnijcie odwiedzić mediów społecznościowych Magdy, Sylwii i Magdy. Dzień dobry!
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry. Jak się macie, dziewczęta?
Very good, very nice.
Super!
Dzisiaj zagramy w Dokończ tę melodię z piosenkami pochodzącymi z filmów Disneya.
Dokończ tę melodię.
Pi, pi, pim,
Dżingiel taki.
Śmiech księżniczki.
Na ekranie zobaczycie fragment tekstu. Musicie domyślić się, z której piosenki pochodzi, nacisnąć przycisk i dośpiewać kolejną linijkę. Jeśli pomylicie się, prawo głosu przechodzi na pozostałe zawodniczki. Jeśli wszystkie zaśpiewacie linijkę źle, punkt otrzyma osoba, która popełni w niej najmniej błędów. Wygrywa osoba z największą liczbą punktów!
Czyli rywalizujemy ze sobą dzisiaj.
Łomatko.
Nie, nie jesteśmy w drużynie.
A ja mam gotowe rączki.
Ja. A, <laughs> ja.
O, wiem, co to jest!
Ja też właśnie już się zorientowałam.
Wiem, co to jest!
Marzę, by stąd uciec na ląd nazwany ziemią. Śnię o tym, że przytuli mnie nadmorski wiatr. Na ziemi tej dzieciom jest lżej, ojcowie córki rozumieją. Bez zmuszania do pływania mija tam czas. Chcę poznać już, co z nich każdy wie. Chcę na pytania me odpowiedzi. Co to ogień i czemu on rozprasza cień? Gdy przyjdzie czas, chciałabym raz wreszcie zobaczyć świat wspaniały. W tym świecie żyć, plum, plum, wolno już być, plum, plum, naprawdę chcę.
A wiecie, dlaczego się pomyliłam? Chciałam zaśpiewać wersję Sary, bo Sara śpiewała no to zobaczyć wspaniały świat! A tam to jest świat wspaniały!
I w ogóle w innej tonacji jest to niż oryginał. Jest wyżej.
Dokładnie.
No.
Wyżej, jeszcze wyżej.
Tak, Sara śpiewa wyżej.
Jeszcze wyżej.
To wcale dręczy mnie. Dlaczego wszystko poszło źle? Chcę już uciec stąd. Nie jestem tam, gdzie jest mój dom. A, tak? Dobrze mówię?
Co to jest?
I jedno wiem, nie poddam się. Galop ze wszystkich sił próbować chcę.
Ze wszystkich sił.
Nie kroków wstecz, to ważna rzecz. Wy z drogi mej zabierajcie się precz! Dalej! Nie wiecie, co w moim sercu się kryje. Chcę żyć i przeżyję. Nigdy nie ulegnę, nigdy nie ulegnę, nie, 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 nie.
Miau, miau. Dobra.
Kto nie dotrze, fal nie popłynie na ich grzbiecie.
Ja losowo to znam.
A wy tak właśnie chcecie.
Ja też.
Nigdy nie ulegnę, nigdy nie ulegnę wam, nie. Chcę wolnym być, chcę żyć. O tak, chcę żyć.
Yeah!
No wow, Sylwia, naprawdę, kurczę.
Syla, sztos. Nie
Szacun.
Wiecie, co to jest za bajka?
zgadłabym tego. Mustang.
Tak.
No.
Mustang z Dzikiej Doliny.
To jest wspaniała bajka, na której płakałam w kinie.
No tak, to jest przepiękne i szczerze mówiąc znam tutaj w tej piosence tylko refren. Tak najbardziej mi, znaczy znam całość, ale najbardziej mi to tak
A, no.
Ale to było trudne,
dzwoni.
To było trudne?
To było trudne.
umówmy się, to było trudne.
Dwa punkty.
<laughs> O! <laughs> Dobra, to chyba powinnam znać.
Jezu, tak chcemy.
Dawaj!
W zwykłej wiosce mieszkałam, każdy to wie. I stałam się królewną w jeden dzień. Teraz praca czeka mnie, by nauczyć się, jak mam na dworze żyć. Tutaj w pałacu nową rodzinę mam. W szkole chyba radę sobie dam. Ten cały dziwny świat otwiera swe drzwi i macha do mnie co sił. Odkrywam, że to wszystko fascynuje mnie. Poznaję, jak przygody różny bywa smak.
A, bo tam jeszcze ktoś...
To przecież jest mój czas, przekonać więc chcę was, że dobry to czas. Jej wysokość.
Księżniczka Zosia!
To jest prawdziwa, oryginalna nasza polska księżniczka Zosia. Od kiedy nagrywałaś Zosię?
No właśnie, myślę, że miałam tak z 10 lat. Mogłam mieć tyle. To z 5 lat nagrywaliśmy chyba.
Także tak.
Tam było dużo bardzo odcinków. Bardzo fajna bajka.
I dużo pięknych piosenek, nie?
Nice.
Bardzo, bardzo. To prawda.
Też było mi dane zaśpiewać tam duet z Madzią, jako Viviana.
Tak, tak, właśnie.
Pamiętasz naszą piosenkę?
W ogóle też bardzo piękny utwór.
Piosenkę śpiewać
Dziś chcę, przecież już to wiesz, prowadzisz mnie, wiem już, że zaufam ci, bo chcę
pomóc ci.
pomóc mi.
Tak.
Ja cię <laughs> kręcę.
No to chyba wszyscy razem, co?
Dawaj, nie, zaczynasz.
Na zboczach gór biały śnieg nocą lśni i nietknięty stopą trwa. Królestwo samotnej duszy, a królową jestem ja. Posępny wiatr na strunach burzy w sercu gra. Choć opieram się, to się na nic zda. Niech nie wie nikt, nie zdradzaj nic, żadnych uczuć, od teraz tak masz żyć. Bez słów, bez snów, łzom nie dać się. Lecz świat już wie, mam tę moc, mam tę moc, rozpalę to, co się tli. Mam tę moc, mam tę moc, wyjdę i zatrzasnę drzwi. Wszystkim wbrew, na ten gest mnie stać, co tam burzy gniew. Od lat coś w objęciach chłodu mnie pcha.
Brawo my!
Ale nawet ładnie zabrzmiałyśmy w pewnym momencie, no.
No, dziewczyny!
W pewnym momencie, dobrze to dodałaś. W pewnym momencie znalazłyśmy harmonię w tej piosence.
Ja kiedyś dostałam taki komplement. Ładnie śpiewasz momentami.
O, dobra. Szczęśliwe są wolne ryby, gdy kręcą się pośród fal. W akwarium za szklanej szyby ze smutkiem zerkają w dal. Lecz w sumie akwarium takie to nie jest najgorszy los.
Los!
Gdy zeżre ją ktoś ze smakiem, tak, to jest dla ryby cios. O nie! Na morza dnie, na morza dnie, na morza dnie, na morza dnie. Nikt nas nie siecze, ani nie piecze, a później je. Wiedząc, że ludzie chcą nas tak, likwidujemy każdy hak. I spokój wielki, tylko bąbelki na morza dnie.
Wow!
Na morza dnie, na morza dnie, na morza dnie, na morza dnie. Każdy swobodnie tworzy melodię i śpiewa. Jeśli i płaszczka wiele dać, też z siebie mogą i tu grać. Wszystko to w duchu dobrego słuchu na morza dnie.
Wow! No i znowu piosenka trudna.
Bo
Tak, i znowu Sylwia, no.
I znowu Sylwia śpiewa sama.
jestem dobra w trudne. Dobra w trudne jestem po prostu.
Tak, lecimy dalej.
No.
Nie poddam się, mnie nie złamie nic. Każda z trudnych chwil tylko doda sił. Marzenia są w nas, nie trzeba nic, tylko chcieć. Kto się nie boi, ten już górą jest. Nie poddam się, mnie nie złamie nic. Chcę przed siebie biec, zawsze tak ma być. Marzenia są w nas, nie trzeba nic, tylko chcieć. Kto się nie boi, ten już górą jest. I wszyscy łapy w górę, o, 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 o. Nie bój się chcieć, o, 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 o. Nie bój się chcieć, o, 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 o. Nie bój się chcieć, o, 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 o. Nie bój się chcieć. Nie bój się chcieć.
Nie bój się chcieć.
Nie bój się chcieć, nie bój się chcieć, nie bój się chcieć. Nie bójcie się chcieć!
Nie
Sorry.
<laughs>
Ulewa jest mą siostrą, strumień bratem, a każde z żywych stworzeń to mój druh. Jesteśmy połączonym z sobą światem, a natura ten krąg życia wprawia w ruch. Do chmur każde drzewo się pnie, skąd to wiedzieć masz, skoro ścinasz je? To nie do ptak się zwierza w księżycową noc, lecz ludziom wszelkich ras i wszelkich wiar, chłonącym te melodie, co z gór płyną, barwy, które kolorowy niesie wiatr. Możesz zdobyć świat, lecz to będzie tylko świat, tylko świat, nie barwy, które niesie wiatr.
<laughs> Jeszcze raz.
Mamy to. Tak.
To w tym momencie poprosimy o te wszystkie łapki w górę.
Łapy w górę.
Eza?
Wiem, że tam cię znajdę.
Czy to to?
Nie.
Ulepim dziś bałwana.
Dobra, to jeszcze raz. Ej, zróbmy
Ale to zróbmy tak. Dziecko, średnia, najstarsza.
Dobra.
Pam, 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 pam.
Ulepimy dziś bałwana. No chodź, zrobimy to.
Tak dawno nie widziałam cię, nie chowaj się, uciekłaś dziś czy co? Bawiłyśmy się razem, a teraz nie. Dlaczego tak jest, czy wiesz? Ulepimy dziś bałwana, albo zrobimy coś innego.
Anka, idź sobie.
No to cześć.
Biedna Anka.
Ulepimy dziś bałwana. Na rower może wolisz iść.
Anka.
Czy długo tutaj jeszcze czekać mam? Bo do obrazów zacznę gadać tu jak nic. Jedziesz, Janna. I tak mi jakoś ciężko, samej wśród tych ścian, pytanie zegara znieść. Tum, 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 turururu, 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 turururu.
Elzo, wiem, że tam cię znajdę. Ludzie pytają, co i jak. Mówią odwagi i choć ciężko mi, chcę otrzeć twoje łzy. Czy dasz mi znak? Nie mamy nic prócz siebie. Ciebie ja, ty mnie. Jak mamy dalej żyć? Ulepimy dziś bałwana.
Tum, tum.
Tum, tum, tum. Ulepimy dziś bałwana. Tum, tum, tum.
O! A wiecie, że Magda była Anną?
Smutno się kończy.
Wiecie, jak nie wiecie, to już wiecie.
Chyba się zorientowali, poznali po głosie.
To ja nad się nazywam.
Jeżeli nie wiedzieliście, zostawcie komentarz. Jestem ciekawa, czy ktoś jeszcze nie
Anna się nazywam.
Anka.
wiedział.
Anka.
Anka, idź sobie.
No to cześć.
Tu tatuaż, tam dziara, tam sznyt. Coś tam, kurde, jak to idzie? Tu tatuaż, tu dziara, tam sznyt. Wiem, że potem jest, gdzie ja nie byłem i co nie zrobiłem, mały, mały zasuwa, aż miło. Ha, ha, ale nie wiem, co jest pomiędzy. Tu tatuaż, tu dziara, tam sznyt. Kurde.
Ale trudne.
Pomóżcie. Tu tatuaż, tu dziara, tam sznyt.
Ja nie mam pojęcia.
Taratata, ta, ta, ta. Nie wiem, co tam jest.
Wszystkie punkty oddajemy Sylwii. Tym razem.
Tu tatuaż, tu dziara, tam sznyt. No przypomnij sobie. Aha.
Pierwsze słowo.
Tu tatuaż, tu dziara, tam sznyt.
Są.
Jak?
Są.
Są? Nie, wiem, że tylko mały, mały zasuwa aż miło. Ha, ha, ha. Co mam powiedzieć prócz drobnostka?
Drobnostka.
Ten ocean, słońce, wiatr. Hej, jest okej, drobnostka.
O, są jak mapa wygranych 100 bitw. Ja cię kręcę, w życiu bym na to nie wpadła.
Gdzie ja nie byłem i co nie zrobiłem?
Dobra, 0 punktów, przykro nam bardzo. Tak albo siak, to jest fakt, drobnostka. Oto świat cudów z moich rąk. Hej, jest okej, drobnostka. Lecz jakby rzec, to ja już znikam stąd. Teraz ty mu, teraz ty mi, teraz to ty mi mów, drobnostka. Bo łódkę ci muszę wziąć, popłynąć chcę w dal i w dal, drobnostka. Niestety wpław nie umiem, no bo skąd? Drobnostka, drobnostka i dzięki!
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 Ja znam wszystkich ludzi na tej wyspie, robią swoje na tej wyspie. Czy dobrze będzie im, czy złe?
Czy im dobrze jest, czy źle?
O właśnie. <laughs> Znam tu wszystkich ludzi na tej wyspie, tu jest ład na tej wyspie. Czy dobrze będzie czy źle?
Czy dobrze będzie tu i mnie?
I mnie, o właśnie mnie. Mogę wzorem być, ludziom siłę dać, jakby nigdy nic swoją rolę grać. Lecz ten głos jak zbyć, kiedy szepcze tak, czemu gnębi mnie?
2, 3, and.
Widzę światło na wodzie, co lśni jak ogień. Daleko stąd marzenia są. Dobrze wiem, że to światło woła mnie, woła w drogę. Chcę znaleźć się. Za horyzont biec, dosyć siły mieć, gdzie się niebo i morze chcą zejść. Coś woła, czy blisko stąd marzenia są. Wiem, że łódź moją pchał będzie wiatr i mnie wesprze. Pół kroku stąd marzenia są.
Instrumenty perkusyjne.
Uff,
Czyli stoi.
Zgadłam.
naliczanie.
Brawo, Madzia, super! A ja nie mogłam, nie wiedziałam, co to jest. Jak co się zaczynało?
A ja tak za wolno zajarzyłam.
Jakie to były słowa? Coś ocean. Ja znam wszystkich ludzi na tej wyspie, no.
Ja znam.
Jakby było patrzę w wodę i te fale, no to bym
No
No nie, no
wiedziała.
właśnie, ale to nie może tak łatwo być.
to tak to wiesz, każdy by wiedział, nie? Patrz jak się tam...
Ach, ale i tak Sylwia zgadłaś najtrudniejsze.
No,
Taka jest
Tak?
najtrudniejsze i najwięcej.
prawda, no.
Bo ja, wiecie co wam powiem? Bo ja zgadłam męskie.
No.
Mhm.
Bo ja po prostu tak naprawdę... <laughs> Muszę wam coś powiedzieć.
Ona śpiewa te piosenki na koncertach, nie? Jako facet.
Tak, nie. Powiem wam tak, muszę wam coś powiedzieć. Gdyby nie to, że moi koledzy ciągle mylą teksty tych piosenek, to pewnie bym odgadła i drobnostkę, ale no cóż, no tam nie wiem, nie ma takiego siłacza, co by to tam śpiewał. Oprócz tego, co tam to na płycie.
Tam co tam było? Jeszcze raz.
Nie wiem.
Nie wiem. Nie nauczyły się. Pała, siadać.
Dzisiejszy odcinek wygrywa Sylwia!
Nie! To? Naprawdę?
Najwięcej, chyba 4.
Co?
Tak, 4.
Bo zaliczyłam to.
A, 5.
To tak.
A ja 3, nie?
I dlatego. Czyli tak naprawdę nie wygrałam.
A ja mocne dwa.
Tak naprawdę był remis.
No,
Mocny dwa!
Ale jakie mocne!
Ale mocny.
I zapraszamy na Instagramy i wszelkie media społecznościowe naszych dzisiejszych gości. Widzicie je na ekranie.
zapraszamy do nas, no co, no.
Chodźcie, fajnie jesteśmy, tak naprawdę.
Będzie tam...
Bardzo dziękuję następującym patronom za wsparcie. Sławek Waloszek, Marta Kaczmarek, Robert Marszałek, Klaudia Obacz, Tomasz Mak, Zuza Kania, Paweł Szymański, Walerian Walerian, Dorota Truskolaska-Alibert, Piotr Wernicki, Maksymilian Leśniewski, Natalia Gacia.
Możemy też zaprosić na koncert, bo gramy w tym składzie koncert w Chorzowie.
W Chorzowie.
W Chorzowie. Te trzy księżniczki zagrają 16
16 grudnia.
16 grudnia.
grudnia. Tak. Jeszcze dołączy do nas Marcin Jajkiewicz, czyli Hans.
Tak, to ten, co myli te...
Nasz książę.
Ja właśnie chciałam powiedzieć, pozdrawiamy Marcina, ale pozdrawiamy Marcina.
Pozdrawiamy Marcina!
Więc wpadajcie, na pewno też relacje różne z tego wydarzenia będą na Instagramach, więc zapraszamy.
A, i my z Marcinkiem jeszcze wydajemy piosenkę świąteczną.
Tak, piękna jest.
8 grudnia autorską.
Słyszałam na własne uszy już, muszę się przyznać.
No, Madzia już słyszała, ale nikt inny nie słyszał.
Jest piękna.